Słuchamy uszami, ale czy słyszymy? Patrzymy oczami, ale czy widzimy? Posiadamy rozum, ale czy używamy go do filtrowania informacji, oddzielania prawdy od fałszu? Czy prawda jest jeszcze w ogóle interesująca? Czy zadawalamy się narzuconą przez innych narracją, często opartą na emocjach zamiast faktach? Czy potrafimy, jak dziecko z baśni Hansa Christiana Andersena, oznajmić to, co oczywiste, że król jest nagi? A może udajemy, z potrzeby akceptacji, przynależności do jakiejś grupy, apanaży, strachu, jak liczne grono klakierów, że istnieją rzeczy, które nie istnieją? Nie chcąc wyjść na głupców, widzimy to, czego nie ma. Wierzymy w iluzję, którą ktoś przedstawia jako rzeczywistość. A jednak prawda jest jedna i jak mówił Józef Mackiewicz, tylko prawda jest ciekawa. Nie daj się oszukać. Pomyśl o tym.